Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapięgu za 46 zł. Krzyżówka XL, mega pensja, 10 razy kasa, premia, elektryzujący cash, askier, linie, kasa wpada i many. Także zaczniemy many, to ostatnie many w moich rękach. 58. 4 zł, 25 tysięcy, 200 zł, 4, 200 i 25 tysięcy. Kasa wpada. 58. Truskawka, serce, jabłko, wiśnie, arbuz, gwiazda, banany, pierścień, korona i podkowa. No nic, zobaczmy jak szczęśliwe. Sakwa gwiazda, garnek podkowa, wiśnie korona, śliwka gruszka, kości złoto, truskawka trefl, winogrono kwiat, słońce biedronka, tęcza serce, linia serc, tylko nie w tę stronę, pomarańcza jabłko, arbuz i ananas. No i to by było na tyle. Kontrolne QDS. Askier z numerem 19. Gwiazda ananas, kwiat jabłko, jabłko kotwica, koniczyna dzwon, flaming, flaming. O, i jest wygrana Wasie. 3 flamingi. Muffin, biedronka, kotwica i piłka, a pod flamingami wpada piąteczka zwrotu i kontrolne 3 razy C.
Elektryzujący cash 15. A może bonus od razu. W bonusie jest wiśnia za dychę. A tutaj jest 31, 29, 34 i 4, 18, 33, 32, 42, 6, 30, 22, 43, 27 i na koniec jedynka. Także tutaj pusto. Premia z numerem 30. Kier 7 wiśnie, podkowa trefl worek, biedronka wiśnie złoto, złoto śliwka worek, pik arbuz podkowa, winogrono kier trefl, arbuz śliwka i pik. Tutaj przegrana. 10 razy kasa z numerem 44. 27, 15, 40 i 42. 9, 20, 38, 2 i 17. 13, 22, 26, 1 i 42. A pod 42 wpada piąteczka. I kontrolne 3 razy S. Mega pensja 17. 36, 39, 22, 34, 32. 9, 41, 35, 38 i 8. 24, 1, 37, 47, 25. Mega pensja 23, 14, 31, 19. 46, 17, 16, 26 i 40. I tu kontrolne różne. Na koniec zostaje krzyżówka XXL z numerem 6. OZG.
ULM, WYK, ETB, tu powstaje BMW, CRI, Eryk tu powstaje, JSN. Tutaj powstał Lubomierz wcześniej. Tu powstaje Eros, Ren. No i krzyżówka jest pusta. Tutaj był mnożnik razy raz. W bonusie mogło być 20, ale kontrolne C i T różne. Podsumowując dzisiejszy zdraping za 46 wpadło 10 zł na 46, także jak widzicie tutaj 3 flamingi i piąteczka pod 42 w 10 razy kasa. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego i wysokich wygranych. Na razie, cześć!